<clears throat> Jesteśmy w Muzeum Crazy Horse. <clears throat> Niestety za dużo nie można zobaczyć, jeśli chodzi o samą budowę. Tyle co z parkingu. <laughs> Tu parking w odróżnieniu od Mount Rushmore kosztuje już 30 dolarów. Należy tylko rozumieć, że chodzi o to, żeby tą budowę sfinansować w dalszym ciągu. A zobaczyliśmy tyle co nic. I tyle co w muzeum, na dobrą sprawę. No i Harley'a Davidsona, <laughs> ale nie dorzucają w gratisie. Jest rzecz o Indianach. Historię Indian przedstawiają. O, jaki ładny pióropusz. To pewnie takie dla wodza jakaś rekonstrukcja. Sztuka indiańska. O. A tu wigwam. Wigwam, czyli po amerykańsku lodge. Po angielsku, po amerykańsku raczej. No. A taka jest sukienka chyba ozdobna. A nie, to strój tego. To strój wodza jednak taki, o, robi tu za ptaka na tym po lewej stronie. A może jakieś szkło w tym chodziło, no nieważne. Co tam mają w środku? Leżanki, jakieś ognisko się pali niby. I na tym spali, tak? Ale lampy elektryczne to na pewno nie mieli. Crazy House. <laughs> No to taki rodzaj chyba fotela. W oryginale pewnie były skóry, a to jest jakiś prezent. O, łeb bizona. Jeszcze więcej detali. Oczywiście coś kupcie. Koń będzie, no ale to resztę porobię już zdjęcia.